Witajcie w Kotlet TV. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć Wam trochę o szparagach. Szparagi zielone, białe i fioletowe. Tych ostatnich co prawda nigdy nie miałam przyjemności jeść. A moimi ulubionymi są szparagi zielone. Zielone moim zdaniem w smaku przypominają najbardziej fasolkę szparagową, a białe są takie trochę bardziej ziemiste i moim zdaniem mniej wyraziste. Przygotowanie szparagów należy zacząć od tego, aby odciąć im zdrewniałą końcówkę, ale można zrobić też to w prostszy sposób. Wystarczy złamać. On się łamie w tym miejscu, gdzie jest zdrewniały, a reszta jest dobra. Obieramy 1/3 od dołu, w przypadku białych obieramy od łebka do końca. Gotując szparagi najlepiej związać w jakiś elegancki węzełek, <laughs> na przykład jakimś sznurkiem, i wstawiamy do garnka z wrzącą, lekko soloną i lekko posłodzoną wodą, tak żeby łebki wystawały ponad wodę. No i gotujemy kilkanaście, kilkadziesiąt minut max, tak żeby były mięciutkie. A już kwestia podania to już jest wiele możliwości. Mogą być i na pizzy, i po prostu polane bułką, i mogą być dodatkiem do innych potraw, do sałatek i tak dalej, więc mają naprawdę wiele możliwości. Oczywiście po więcej przepisów zajrzyjcie na www.kotlet.tv.
Trees, birds, rocks, rivers, animals. Daryl Hannah and they beg.